Siema, z tej strony znowu jesteśmy na tym serwerze P V P. I nie ma to jak pokoksić sobie. Aaaa!
Mamy. Co to jest?
Co to ma być? Jakieś ciucy.
Buduję ten.
Dobra, już jesteśmy znowu. Seta ubieramy.
Cześć wujek, Marcin z tej strony. Powiedz, że ma takie pytanka, czy masz kilku chwil czasu podjechać do mojego szefa, żeby ci powiedzieć?
Ale dziwnie.
Tepnij się gdzieś, już będziesz miał.
Wiem, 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 dobra, kiedy mógłbym znaleźć piłkę? Piątek?
Teraz jest inna. O fajnie.
Wiem, wiem. Dobra, no.
Nie, szybko jabłko. Szybko uciekaj! Kurde.
Ja tutaj to przeżyję.
Nie przeżyłeś.
O, nice.
Nie. Nie przeżyłem.
Spoko. Muszę dolecieć. Nie!
Nie.
Ja, druga próba.
Weź, weź po ścianie.
Jutro, jutro po osiemnastej
Tam są rzeczy!
Mam takie same.
Puka? O.
O, złote jabłka.
Ty masz super.
Tak.
Tam są więcej! Tam są więcej. Bierz to szybko. Szybko. Tam są jeszcze.
No, jak to nie to było.
Nie wiem, do, do, do jedenastej to mama nie doczeka. Do jedenastej to jest. No i niektóre trzecie to ci pokazał, albo znowu pokazała i tak. Nie, bo to powinna być na dwójkę, bo jak jest kasować. Na nie, nie, tylko dwójka, ona sama zapadnie, musi ją kasować, wyłącz tą piątkę,
Wychodzi w ścianie.
a potem jak ją gasisz, musisz ją wrzucić na jedynkę, ona wypali paliwo, poczekać chwilę i dopiero na dwójkę.
Zasuj to całe. Tam były te. To, dobra. To to jakoś. Ej! No jedź tam.
O nie, nie! Lol, pół godziny.
Do góry. Tu się tepnij do góry.
Tak?
No to
Nie tepnij się do góry.
Oczywiście, na na No.
Nie.
to teraz do góry!
To
Bo ja tutaj.
Cicho, nie znasz się.
Marzynie Polanę przed sobą, to tak wiesz, gdzie jest Marzyniówka, jak wjeżdżasz koło Rudka w prawo, no, tak,
Bardziej mi się opłaca, opłaca zrobić coś takiego.
no to ja jestem w prawo. Dobra, dobra, jak najbardziej. No to ten, to czekam na ciebie.
Hmm.
Dobra, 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 w porządku, no hej.
Wyskoczę tam?
Nie. Mówiła mnie zaskoczy. Zrób, żebyś chodził tak jak oni.
Dzisiaj pół godziny do domu.
No, siema, jesteśmy na świecie tym razem.
Ty jesteś nim?
No i tak.
Ty jesteś tym ludzikiem?
Yy, już zaczynamy naszą grę. Idziemy sobie domek wykopać.
Tak. Idź się
A już.
Tu jest więcej klocków?
Co?
Masz naklejki do zeszytu?
Do zeszytu już nie mam. Mi się skończyły. Ja na każdej mam coś napisane.
Rajcek. Nie, co tak? Co ty robisz?
To
Mrajcek mówi.
A ja chyba lubię.
Na każdej jest coś napisane. Na każdej coś jest napisane, a poza tym nie wiem. Zużyły się.
Nie siada.
A ile ci potrzeba?
Mm, mm, mm.
I oczywiście na kolejny odcinek wam zaprezentuję to. Zaprezentuję wam yy, mój serwer. No i w sumie nic ciekawego.
Nie liść! Ty, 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 ty.
Żelazo się wydobywa,
Ty.
więc fajnie jest w sumie.
Nie.
Bardzo dużo. Mam fartową drogę chyba. Wszędzie jest żelazo. A tu jest węgiel. No węgiel też coś.
Bo przyda ci się na żelazo. Nie liść! Ty. Ci się znaleźć
Czekajcie, zrobimy krótki stop, zaraz idę po drzewo. A nie będę tego kręcił, bo mi się nie opłaca. Dobra? Jest stop. Spoko, jesteśmy po przerwie. No i tak.
Skrzynkę weź.
Crafting, patyki. Tu zamieszkamy chyba. No bo dobrze. Spoko, zrobimy sobie torcze.
Co to torcza?
Pochodnie.
Zrobimy sobie torcze. Co?
Muszę zmienić teksturę, bo
Ta. To pierwsze.
mi zacina się. Ta może będzie lepsza. No, tu jest tu lepiej. Nie zacina mi, spoko.
Kto to zrobił?
Dobra, i tu robimy sobie piętro.
Tutaj. Tutaj nie powiem.
A co robisz? Po co? Nie, to trzeba pilot czarny.